Panie przewodniczący, nagrywam tych parę słów do pana, które pan być może zechce obejrzeć i odsłuchać, a być może nie, nie mam na to wpływu, żeby panu powiedzieć, że postanowiłem pana potraktować poważnie. Ten powrót pana do polskiej polityki uznać rzeczywiście za jakąś zmianę, czy szansę na jakąś zmianę, chociaż wszyscy wiemy, że to nie jest żadna zmiana, tylko powrót do przeszłości. Przyznam szczerze, że jako Polakowi w jakiś sposób odpowiedzialnemu w moim dziennikarskim fachu za to, jak Polacy myślą o polityce, jest mi bardzo wstyd, że Polska w swoim życiu politycznym, w swojej debacie publicznej nie jest w stanie wyjść cały czas poza nic lepszego niż spór pana z panem Kaczyńskim. I jak się okazuje, przez ostatnich 6-7 lat, <clears throat> o ile zrozumiałe jest, że nie zmienił się prezes Kaczyński, bo kiedy się wygrywa, to w obozie zwycięskim rzadko dochodzi do zmiany. Ale charakterystyczne jest to, że partia, do której pan teraz wrócił i której znowu pan przewodzi, nie była w stanie wygenerować niczego lepszego niż Borys Budka i Rafał Trzaskowski. O Ewie Kopacz i Bronisławie Komorowskim już nie wspomnę. A i szerokie zaplecze tej partii nie było w stanie przelicytować was wykreowaniem żadnego lepszego przywódcy niż Szymon Hołownia. W związku z czym pan wracasz do Polski i ja to przyjmuję do wiadomości i staram się, choć przez chwilę, a w tym liście obiecuję, że tak będę robił, podejść do tego, jak to starożytni mówili, sine ira et studio. Chociaż po pańskich dokonaniach dotyczących dziennika Rzeczpospolita i tygodnika uważam, że owo sine ira zwłaszcza z mojej strony wymaga pewnego wysiłku. Ale taki mam zawód, staram się tego wysiłku dokonać i dlatego liczę na jakąś odpowiedź. Staram się pana traktować poważnie, chociaż najpierw muszę powiedzieć, panie przewodniczący, że pan tego wcale nie ułatwia. Ponieważ wraca pan z narracją starą, znudzoną do znudzenia już powtarzaną Polakom i nieskuteczną totalnej opozycji, ponieważ opowiada pan rzeczy, delikatnie mówiąc, wzięte z sufitu. Przecież każdy dziennikarz doskonale wie, że Ewa Kopacz nie miała żadnego planu 500+, Przecież każdy dziennikarz jest w stanie skontaktować się z Polską Grupą Energetyczną i od razu sprawdzić, że nie było żadnej awarii w Turowie. Przecież każdy, kto wie, jakie stosunki łączyły braci Kaczyńskich, póki żył świętej pamięci Lech, i jakie łączyły obu braci Kaczyńskich z panem, wie doskonale, że niemożliwe jest, żeby Lech Kaczyński skarżył się panu na ukochanego brata, czy przestrzegał przed nim. No rozumiem, to są takie chwyty politycznej propagandy i polsko-polskiej wojny. Nikt nie jest tutaj bez grzechu. Rozumiem, że jak pan widzi sam siebie w telewizji 7 razy w ciągu jednego programu powtarzającego Für Deutschland, to ma pan ochotę odpowiadać tym samym i nie będę ustalał, kto zaczął. Choć tych punktów, które utrudniają mi poważne pana traktowanie, jest bardzo dużo. Wymienię jeszcze to hienie traktowanie śmierci Pawła Adamowicza. Wie pan przecież doskonale, że ta śmierć nie ma żadnego związku z polityką, że nie dlatego morderca zaatakował prezydenta Gdańska, że na niego media szczuły, jak to mówicie, a jeżeli szczuły, to głównie media Axel Springera i media związane z Platformą Obywatelską, która uważała przecież Pawła Adamowicza za zbuntowanego odszczepieńca, niepodporządkowującego się jej zarządzeniom. Nawet radnych, którzy dochowali wierności Adamowiczowi, usunięto z Platformy Obywatelskiej. Pan o tym wszystkim wie, ale wszedł pan w logikę wojny totalnej, prowokowania, posługiwania się maksymalnymi emocjami. Ja wiem, że pewnych ludzi to oczywiście rusza. Dla mnie, cóż, zacytuję zdanie ze swojej ulubionej powieści. Czuję się tym znudzony, jestem na to obojętny, jak stary barman jest obojętny na krzyki pijaków w barze. Ale chcę pana potraktować poważnie. Chcę uwierzyć, że przynosi pan jakieś propozycje. Więc pytam. Moim zdaniem są trzy najważniejsze tematy teraz. I żadnego z nich pan nie poruszył w swoich wystąpieniach. Przyznam, że to wystąpienie w Gdańsku poprzednie oceniam bardzo nisko, jako wyłącznie PiS jest dziki, PiS jest zły, PiS ma bardzo ostre kły i tak dalej, i to młócenie emocjami. Ale w tym wystąpieniu na Długim Targu w Gdańsku miałem wrażenie, były takie akcenty sugerujące, że chce pan Również dotrzeć do wyborców centrowych, nie tylko do wyborców plemiennych, nie tylko tych, którzy są wierni i nienawidzą strony przeciwnej, bo na przykład, tak to oceniam, chcieli się czuć elitą i kiedyś się czuli elitą przy panu, a potem zostali przegłosowani, wysadzeni z siodła, więc liczą na to, że pan swoją ostrą retoryką przywróci im ten szacunek dla samych siebie i znowu będzie tak, jak było. No, to jest poza w tej chwili moim zainteresowaniem, ale mówił pan, na przykład okazało się, że jest pan zatroskany o dobro polskiego kościoła. Chciałbym uwierzyć, że szczerze, czekam na dowody. Mówił pan o rozmaitych innych sprawach, więc pociągnijmy to troszkę. Co ma pan do powiedzenia ludziom, którzy na przykład głosują na Konfederację? Podobno chce pan współpracować z Konfederacją, a nie z Lewicą. Podejrzewam, że to taka ściema trochę wypuszczona przez pańskie otoczenie, żeby działaczy Lewicy postawić do pionu i powiedzieć, że jak nie poddadzą się lubnaueryzacji w Koalicji Obywatelskiej, to koło nosa, nawet jeśli PiS przestanie rządzić, to im koło nosa przejdą wszelkie związane z tym korzyści, jeśli się teraz nie podporządkują. Ale być może rzeczywiście naprawdę chce pan też się zwrócić na przykład do tej części społeczeństwa, która mając szczerze dosyć tej wojny i tego Für Deutschland i tego opowiadania o szczuciu na Pawła Adamowicza, chcą usłyszeć coś nowego. Ja pytam o trzy sprawy w ich imieniu, bo są trzy najważniejsze tematy teraz dla Polski. Pierwszy to jest kolonizacja. To, że jesteśmy obiektem kolonizacji, która wchodzi w fazę dla nas decydującą. Czy uda nam się ocalić owoce tych 30 lat, czy je stracimy? Pan jest bardzo oddany tej sprawie trzydziestolecia, że to były lata wolności, że to były zwłaszcza pierwszych 25 lat absolutnie wielkie sukcesy. Można o tym dyskutować, ale jedno nie ulega wątpliwości. Tak przez te 25 lat polska gospodarka ogromnie zyskała. Wielkim społecznym kosztem, to prawda, ale udało się osiągnąć zupełnie inny poziom. Uwierzyliśmy w opowieść o wolnym rynku, uwierzyliśmy w opowieść o przedsiębiorczości i okazaliśmy się jako Polacy fantastycznie przedsiębiorczy. Na przykład przyjęliśmy reguły, równe reguły gry z dużo przecież od nas silniejszą Unią Europejską, wierząc w to, że to będzie wolny rynek i zdominowaliśmy w Unii Europejskiej transport samochodowy. Kiedy się okazało, że jesteśmy od nich lepsi, to Unia Europejska użyła przeciwko nam eurodyrektywy o pracownikach delegowanych. A kiedy to nie wystarczyło, żeby do końca zniszczyć branżę będącą naszym sukcesem, to Unia Europejska zapowiada objęcie transportu samochodowego limitami CO2, co oznacza naszą kompletną ruinę. Tak jak na ruinę Polaków obliczona jest polityka rolna, która ma zakazać chowu klatkowego, tego akurat, w którym Polacy są potęgą, która próbuje zakazać hodowli zwierząt futerkowych, tych akurat, które hodujemy z wielkim sukcesem i sprzedajemy futra na cały świat. Nawet jesteśmy w stanie tutaj wspólnie z Chinami w Polsce stworzyć odpowiednie, mówił o tym Szczepan Wójcik na moim kanale, wspólne przedsięwzięcie, rynek, targ futer, który pozwalałby robić wielkie interesy na całą Europę. Gdziekolwiek, a futra to jest dobry temat, bo przecież pański protagonista tutaj się zachowuje w sposób zupełnie sprzeczny z oczekiwaniami własnego elektoratu. No więc co ma pan do powiedzenia na temat tej kolonizacji? Co pan ma do powiedzenia na temat tak zwanego Zielonego Ładu? Jest pan człowiekiem inteligentnym, obyłym, pracował pan w Unii Europejskiej na dość eksponowanym, choć może nie tak ważnym, jak niektórzy twierdzą, stanowisku. Na pewno pan wie, jaki jest sens Zielonego Ładu. Na pewno pan wie doskonale, że to nie będzie miało żadnego wpływu na klimat, bo Unia Europejska, nawet przy założeniu, że dwutlenek węgla decyduje o klimacie, to Unia Europejska produkuje tego dwutlenku węgla dość mało. I dopóki kraje, które 80% emisji światowej dwutlenku węgla za 80% są odpowiedzialne, budują nowe kopalnie, nowe węglowe elektrownie i to w ogromnej ilości, to nawet jeśli Unia Europejska zrealizuje cele przedstawione przez pana Timmermansa, to klimatu to nie zmieni. Ale Polskę to może zniszczyć. Nawet zniszczy na pewno. Pan wie doskonale, że tu nie chodzi w dekarbonizacji, wcale nie chodzi o klimat, bo gdyby chodziło, to dekarbonizacji dokonywano by na rzecz energetyki jądrowej, która nie produkuje dwutlenku węgla w ogóle. A tymczasem cały plan nastawiony jest na to, żeby spalanie węgla zastąpić wodorem. No tak, spalany wodór nie wydziela dwutlenku węgla, ale każdy powinien wiedzieć, a wystarczy o to spytać specjalistów. Na szczycie klimatycznym w Katowicach te wyliczenia były przedstawiane w 2018 roku przez Akademię Górniczo-Hutniczą, że aby wyprodukować 1 kg wodoru, to trzeba wyprodukować 8 kg dwutlenku węgla przy okazji. Więc o co chodzi w tym wszystkim? Obawiam się, że gdyby istniało coś takiego jak złoża wodoru i gdyby Polska miała, tak jak w wypadku węgla, trzecie co do wielkości złoża wodoru u siebie, a kraje starej Unii dysponowałyby akurat nie technologiami wodorowymi, tylko monopolem na technologie węglowe, to wtedy by się okazało, że trzeba dewodoryzować całą gospodarkę i przechodzić na spalanie węgla.
Otóż plan kolonizacji Polski to nie jest tylko wojna kulturowa. To nie jest tylko narzucanie związków partnerskich, którym pan się skutecznie opierał przez 7 lat, chociaż w sposób miękki i to sobie cenię w pańskiej prezydenturze. Ale to nie tylko wojna kulturowa, to nie tylko narzucanie nam ideologii, która jest głęboko obca, bo wynika z odreagowywania krzywd wyrządzanych rozmaitym mniejszościom na Zachodzie, które w Polsce nigdy krzywdzone nie były. Więc pomijając już tę warstwę ideologiczną, to ta kolonizacja jest zniszczeniem sukcesu polskiej gospodarki. Jeżeli przeprowadzone zostaną te eurodyrektywy pana Timmermansa, obojętne, szybciej, wolniej, to jest po nas. Rząd Prawa i Sprawiedliwości zgodził się na Zielony Ład jeszcze zanim te dyrektywy poznał, więc jest tu szansa dla pana i chcę usłyszeć poważne wypowiedzi. Nie kogoś, kto w życiu publicznym zastępuje, jak zdaje się, zaczął pan od tego, ale rozumiem wewnętrzne spory na opozycji. Nie kogoś, kto zastępuje pana Kasprzaka z Obywateli RP, czy panią Lempart, którą zresztą niepotrzebnie pan przyjmował publicznie, nadając znaczenie osobie, które dla polskiej debaty publicznej byłoby lepiej, żeby była ignorowana zarówno przez lewicę, jak i przez prawicę. Że stara się pan zastąpić takich ulicznych liderów, jakichś panów Szczurków czy panie Podleśne. Nie. Jest pan byłym premierem, byłym przewodniczącym Rady Europejskiej, więc chcę poważnej odpowiedzi. Czy pan zamierza Polski bronić przed tą kolonizacją? Czy pan występuje jako namiestnik kolonizatorów i przysłany został tu po to, żeby oczyścić opór, złamać opór naszego kraju przed dekarbonizacją na rzecz wodoru i przymusem kupowania zachodnich technologii? To jest pytanie, od którego uzależniam dalszą rozmowę z panem, czy dalsze poważne traktowanie pana. Druga kwestia to demografia. To też jest wielkie wyzwanie Polski. My mamy w tej chwili katastrofę demograficzną. Ona się zaczęła jeszcze za pańskich poprzednich rządów, ale teraz wraca pan do kraju, gdzie jest katastrofa demograficzna. Ona nie grozi. Proszę, ona jest, ona nastąpiła, bo jak mówią specjaliści, już nie ma wystarczająco wielu Polek zdolnych do urodzenia wystarczającej liczby dzieci, żeby jakimikolwiek zachętami można było zwiększyć w Polsce dzietność do stopnia zapewniającego, że będziemy się rozwijać. Rozwój nasz wymaga imigracji. Co pan zamierza zrobić z zarządzaniem tą imigracją?
Bo można pozwolić na dziko wpuścić imigrantów i cieszyć się, że kolonizowany kraj jeszcze dodatkowo będzie zniszczony, podkopany, jego spójność będzie naruszona przez tych kolonizatorów, przez tych imigrantów sprowadzanych do tanich prac i osiedlanych tutaj. Czy ma pan jakiś pomysł? Stworzymy polską wyspę Ellis, stworzymy taki system przyjmowania takich imigrantów, którzy będą dawali jakąś nadzieję, że się zintegrują, że staną się Polakami? To jest drugie zasadnicze pytanie, jakie panu chcę zadać. No i jest jeszcze trzecie wyzwanie, co pan zamierza zrobić z państwem polskim. Kiedy pan rządził tutaj jako premier przez lat 7, zorganizował je pan jako dość luźną federację rozmaitych sitw i lobbies, które tylko dlatego tego państwa nie rozsadziły, że po pierwsze smarowane było to wszystko wielkimi pieniędzmi z europejskich dotacji. W ciągu 4 pierwszych lat rządów miał pan piąte PKB z dotacji unijnych, z kredytów wziętych jako druga połowa projektów tych dotacji unijnych i z pieniędzy, które wtedy jeszcze Polacy wyjeżdżający na zachód przysyłali do rodzin. Później dopiero zaczęło się, że zaczęli ściągać rodziny do siebie, a nie przysyłać pieniądze do Polski. To było piąte PKB w ciągu 4 lat i pan to wszystko zużył na to, żeby nic się nie zmieniało. Żeby ta piramida rozmaitych sitw, lobbies, czy wręcz powiedzmy mafii stale tutaj tkwiła, niezagrożona i wymagała tylko pana jako rozjemcy, który siedział na tej piramidzie i tego przyciął, temu dodał, temu popilnował i był im wszystkim niezbędny. Z punktu widzenia polityki rozumianej wyłącznie jako technologia, jeżeli polityk nie ma innych celów niż zrobić sobie samemu dobrze i odnieść własny prywatny sukces, to to jest bardzo oczywiście skuteczne. Ale wraca pan do państwa, które próbowano reformować i to jak często jest z sypiącym się domem, jak on gnije, tak jak gnił za pańskiego premierostwa, to gnije, gnije, ale no, póki się mocno w ścianę nie kopnie, można udawać, że tego nie ma. A jeszcze jak się da farbą zalać, bo są unijne dotacje, to wszystko świetnie. Ale przez ostatnich 6 lat próbowano ten dom wyremontować, a jak się próbuje wyremontować przegniły dom, to zaczynają belki już lecieć na głowę i wszystko się rozsypywać. I właśnie do takiego państwa pan teraz wraca. Już się nie da balansować na szczycie piramidy rozmaitych układów. Co pan z tym zamierza zrobić? Bo ja słyszę tylko, żeby znowu było tak, jak było. Przecież pan jest wystarczająco inteligentnym człowiekiem i wystarczająco doświadczonym politykiem, żeby wiedzieć, że tak jak było, to już nigdy nie będzie.
Że to zaczyna się sypać. Jak pan zamierza coś zmienić? Czy w ogóle pan zamierza coś zmienić? Czy pan zamierza po prostu zebrać wszystkich do kupy, żeby w sytuacji, odwrócić sytuację wyborów prezydenckich, żeby było 8 milionów z drobnym hakiem na was, a tylko 8 milionów na PiS i wtedy na podstawie tego drobnego haka, co, wypuści pan tych wszystkich wypuszczonych przez 5 lat furiatów, 6, 7 już prawie, może więcej, to będzie trwało, wypuści ich pan, żeby się mogli zemścić, żeby wszystkich mogli wyrzucić. Poprzednim razem też pan zapowiadał jakieś zemsty, tylko okazało się, że dwie komisje sejmowe, kilkadziesiąt śledztw prokuratorskich nie było w stanie żadnych nadużyć PiSu wykazać. No powiedzmy, że tym razem już by się udało jakieś nawet nadużycia wykazać, ale co to ma być cała zmiana? Zamierza pan nadal rządzić rządem, który się składa ze 120 ministrów, wiceministrów, którego nawet nie można zebrać w jednym miejscu? Zamierza pan te kurioza ustrojowe podtrzymywać? A co pan zamierza zrobić z systemem sądowniczym? Wrócić do sytuacji takiej, którą, zgódźmy się, nie jestem zwolennikiem tej reformy, ale PiS przynajmniej próbował zreformować skutecznie czy nie, a wrócić do takiej sytuacji, że znowu KRS wybierają prezesi sądów, a prezesów sądów wybiera KRS i wszystko to jest państwem w państwie, tak jak chcą tego kolonizatorzy zresztą, bo oni uważają, że właśnie takie państwo w państwie niezależne od państwa polskiego będzie dobrym narzędziem w ich ręku. Wie pan doskonale, że też obrona tak zwanych wolnych mediów w rękach zachodnich koncernów dokładnie temu samemu służy. I póki będą państwem w państwie wolnym od wpływów państwa polskiego, to nie znaczy, że będą w ogóle niczyich poleceń nie realizować, tylko będą pod wpływem tych, którzy narzędzia właścicielskie trzymają w rękach, a więc koncernów zagranicznych. Nie jest tak ważne, czy one są z europejskiego obszaru gospodarczego, czy spoza europejskiego obszaru gospodarczego. Ważne, że są spoza tych granic. To wszystko mieści się w systemie państwa. Od góry do dołu przegniłego. Czy pan zamierza tylko w tym państwie osiąść na tronie, powiedzieć swoim ludziom, a teraz nastał czas zemsty, teraz my mamy o ten 1% więcej, więc wykorzystajmy to, wyrzucamy wszystkich, których PiS mianował, przewracamy wszystkich, których PiS wyrzucił, zabieramy wszystkie konfitury PiSowi, sami się nimi najemy i co? Będzie pan budował elektrownie atomowe? To ważne pytanie wracające do kolonizacji. A jeżeli pan je będzie budował, to co, znowu je pan powierzy panu Gradowi, żeby przez parę lat pobierał gigantyczne pobory, podobno ponad 100 tysięcy złotych miesięcznie nawet, i przez ten cały czas nie wyznaczył nawet lokalizacji żadnej?
Co pan zamierza z tym zrobić? Panie Donaldzie Tusk, traktuję pana poważnie i żądam poważnej odpowiedzi, a nie opowieści o tym, że PiS jest winny ocieplenia klimatu i burzy, i powodzi, i temu, że ludzie do kościoła nie chodzą i Bóg wie czemu jeszcze, i nawet temu, że w sporcie nam nie idzie, albo że w związku pływackim coś tam skopali, czy kolarskim. Nie, oczekuję jakiejś poważnej odpowiedzi. Jestem gotów wznieść się ponad wszystko to, za co mam powody pana darzyć gniewem i potraktować poważnie, ale żądam i ja poważnego traktowania. Jako wyborca, jako dziennikarz, jako pisarz. A wiem, że pan bardzo chciałby sobie podebatować z kimś, chyba na pewno nie z Jarosławem Kaczyńskim, bo jeśli wyciąga pan pański stary numer, doceniam oczywiście, nad stołem ręka wyciągnięta, a pod stołem kopniak w kostkę, tu pan opowiada, delikatnie mówiąc, kontaminację o tym, co to rzekomo Lech Kaczyński panu o bratu nie opowiadał, a tu pan nagle zaprasza do debaty, żeby chodzić i mówić, ha, przestraszył się, nie chce ze mną debatować. Ale że pan poważnie chce z kimś debatować, to ja, skromny pisarz, służę, zapraszam na swój blog, do studia, do swoją stronę internetową. Jeśli zechce pan powiedzieć poważnie, nie o tym, że PiS jest zły i dziki i trzeba PiS odsunąć od władzy, tylko po co trzeba odsunąć PiS od władzy i co by pan zamierzał zrobić, jeżeli zakładam, że rzeczywiście chce pan sam objąć władzę, a nie tylko tutaj namieszać i schować się z powrotem w wygodnym gabinecie, myślę świetnie zarządzonym za to wszystko, czego się pan już w swojej karierze politycznej dorobił. Więc jeśli, nie sądzę, ale jeśli zechce pan, to proszę bardzo, zaproszenie jest otwarte. Ale niekoniecznie musi pan przyjść do mnie osobiście i mi to osobiście powiedzieć. Natomiast na te trzy pytania koniecznie proszę odpowiedzieć. Kolonizacja Polski, włącznie z tematem samodzielności energetycznej. Katastrofa demograficzna. Jak ratować Polskę na przyszłość? Jakie systemy imigracji, kontroli, segregowania imigrantów zamierza pan wprowadzić i czy w ogóle? No i państwo polskie z uwzględnieniem na przykład aparatu sądowego. I nie, że będzie jak było, bo jak było, nigdy nie będzie. Zresztą, gdyby pan tego nie wiedział, to by pan chyba nie liczył na to, że coś z tego wszystkiego, z tego pańskiego powrotu wyjdzie. Z poważaniem, Rafał Ziemkiewicz.